Przed tym meczem powiedziałem chłopakom już we wtorek, że to będzie nasze najtrudniejsze spotkanie też pod względem emocjonalnym, po tym jak wyglądały nasze trzy tygodnie, były naprawdę bardzo dobrze i nie da się takiego tempa wytrzymać na pewnej jakości, którą żeśmy prezentowali. Chwała, że zdobyliśmy ten jeden punkcik. Myślę, że nie można nam odmówić jednego, że walczyliśmy dzisiaj, że zostawiliśmy serce na boisku. I tutaj stanę za zawodnikami, pójdę w ogień, bo to było widać, że walczymy, bronimy, staramy się, biegamy za każdą piłką. Czegoś nam zabrakło. Na spokojnie sobie w swoim gronie porozmawiamy, spróbujemy to zanalizować, czego, czego, czego dokładnie i wyciągniemy wnioski, myślę, jakieś na przyszłość. A ten punkcik w rozrachunku końcowym może okazać się bezcenny. Dzisiaj nam brakło trochę na zagrywce, graliśmy w dwóch poprzednich meczach lepiej w tym elemencie i również w ataku. Trochę w pierwszej piłce żeśmy byli dobrze podbijani przez zawodników z Nysy i to też miało gdzieś tam swoje przełożenie, że później nam się grało trochę ciężej. Również jeszcze kontuzja Ke- Kevina się przydarzyła. Adrian Buchowski nie do końca jeszcze jest w pewnym rytmie, ale chcieliśmy trzymać przyjęcie, bo wywierali na nas jakąś presję zagrywką, co nam się udawało. Także generalnie myślę, że jak ochłoniemy, to nie musimy spuszczać, spuszczać głowy po tym meczu.
M K S Ślepsk Malow Suwałki. Razem możemy więcej.